Siema widzowie, dzisiaj będziemy sobie robili efekty na Snapchacie. Czy no wiecie, o siema, to jestem ja. Dobra. To tak. Co to jest? Aha, bo to trzeba tak. Bo jestem słaby w to. Nie no. No. O. <clears throat> To chyba. <laughs> Żeby taki gentleman, co to? O co tu chodzi? A o co tu chodzi? Nie wiem. O, dobra, teraz to. Kurde, jak mi się kręci to. Kurde, ciężki wybór. Nie, dobra, Mbappe. Nie wiem, kto to jest, bo... Ale on jest z Barca, to tego wybieramy. Modric. Nie, w sumie Modric, bo... Czekaj, w jakim on gra klubie? Ale on gra w tym... Grał chyba, bo nadal gra w Real Madryt. To tego wybieramy. Zlatan. Ronaldo. No Ronaldo powiedziałem. Dobra. Neymar. To tam jest, kurde. Myślałem, że to Lewandowskie, to nie. Nie wiem, kurde. Tego wybieram. Messi Goat. Ronaldo. Znaczy, jaki Ronaldo? Mbappe. Zlatan. O kurde. Nie wiem, widzowie. Muszę trochę pomyśleć. Nie, dobra, w sumie ten Ronaldo to idź pizdu, bo on kurde jest z Realu. Messi, a nie jakiś kurde. O, Mbappe. O kurde, dobra, Messi. Nie no, nie wiem. Nie wiem, widzowie. Dobra. Raz się żyje. Biorę Messi. Messi. No, wygrał Messi, dobra. Nie, to jest jakiś nudny. O! Kurde, ale mi się kamerka patrzy, jak kurde rusza. Nie, dobra, że to jest tak. Dobra. A co? A, bo to ten, no to nie działa, bo ja mam maskę. Ty, co jest? Kurde, zacięło mi. O, działało, działało. O, patrzcie, znowu skinola mi wyszło.
Ała, kur... No wszedł mi znowu, dobra już. Co to? <laughs> Ale mi się to buguje. O, dobra. Ale jak tak przybliżam, to patrzcie, jak to mi się buguje. Dobra. Co to? O, to jest coś takiego. O, elo. Dobra. Ło. Ło. Ło! Co jest? Wy widzieliście to? Ja cię kręcę. Dobra, co to? Co to? O co tu? Co? Aha, ja mam to tak. Kurde, ale nie da się. Nie mogę, nie wiem czemu. Nie wiem. O, takie coś. Kurde, ja mam na ten czas. O to dobrze było chyba, nie. 5, 4, 3, 2, 1. Ja zrobiłem, kurde, ostatnia sekunda było. Ja cię kręcę. Co to tyle? Jeszcze coś macie dla mnie? No co ja mam tu? Dobra, nie. Co to jest? Kurde. Co to? Grinch. Bad Santa? Czy Elf chyba? Frozen czy Love? Co to jest? Nie, dobra, ja stąd wychodzę. Ty, ale ja... O, patrzcie! Wygląda jak parówa jakaś. Mam tu łapać to. Nie, dobra, nie będę. O kurde, ciekawe co tu będzie. Fajna muzyka, ale nie widać nic. No halo. No halo. O dobra, jest. Kurde, obok mnie są jakieś dwa węże, nie wiem co to jest za pytanie. No kurde, ale zacina. Co ja mam tu łapę włożyć i on mnie ugryzie, czy nie? Kliknąć czy ja nie będę miał. Nie, dobra, nudny jestem na to.
Really though? Tell me how so?
Co to jest? No kurde, białe oczy się zrobiły. Gremans. O, to jest o piesku, dobra. Ciuciała, ciuciała. O, bo ja mam tu... Co ja mam tu? Do głową przechylić, czy co? Ale ścina. O, dobra. Baset. Ten fajnie wygląda.
Podle czy... O, ten jest fajny. Zwłaszcza by bokser był. Ten jest fajny też nawet. Ale ten fajny jest. Ty co jest? Co mi... Ten? O kurde, nie wiem. Nie, czekaj. Ci działa. Ojo, ej, podobne są nawet te psy. Znaczy ten jest większy, ten z Hisu. Dobra, biorę tego. O nie, nie wiem, kurde, taki pies czy ten. Nie, dobra, tego biorę. <laughs> Ten. Ciuciała. No ciuciała powiedziałem. No dobra. Bez pak, czyli... No dobra, no i wygrał. O nie, jeszcze nie. Kurde, nie wiem. Nie, nie. To i to biorę. Ja normalnie nie wiem. Co to? A nie mogę, mam otworzoną w sumie. <laughs> No patrzcie, no mam otworzoną. Dobra. O. Siema, Eniu. Elo. Siema. O nie, nie, dziadek, kurde. O, ale ty masz, dziadek, gruby bębzon. Czekajcie. O, patrzcie, jaki dziadek ma bębzon. No nie, kurde, co ja kliknąłem? Co ja kliknąłem? Aha. Dobra. Może sobie weźmiemy jakiś inny efekt. Co kurde, ja chcę mieć takie usta, jak to zrobić? <laughs> Nie, kurde, nie. Nie no, żartem taki. Dobra. Co to jest, kurde? <laughs> Nie, dobra, to nie jest takie straszne. O kurde, ja chcę być takim bananem. O, elo, eniu, siema, o, elo. Nie, dobra. O, jo. No i no, nakierowałem. Nie, kurde, ja się ze Shrekiem całuję, nie, weź ten efekt. Co jest tu mamy? Nie, co tu jest? No mam nakierowany. Nie.
Ale trząsi tą dziwką. O, co to jest? Co mi się chce? Dawaj, włosy mi się dało, no. Co? O kurde, no. O, takie coś? No, nakieruję to na włos? Nie wiem. Aha, zacina wam to. O, dobra, kurde, nieźle, łocie, panie złoty, ale kurde, ja mam dwa buzie. Dobra, co my tu jeszcze mamy? O, nuba mamy, nuba. <laughs> Siema, siema, siema. Dobra, co my tu jeszcze mamy? O to. Siema, siema, elo, elo, elo. Co? Kurde. O kurde, ale bicepski mam. Dobra. Nie no, nudne są te efekty, nie wiem, co my chcemy tutaj. O, <laughs> o nie no. O. I'm just a kid, co to znaczy? Nie wiem, coś o dzieciaku. Dobra, napiszę Olaf. Czekaj, Olaf. Olaf. <laughs> Olaf. W P Sz E Cz P Sz P Sz E Cz K O L U. <laughs> Nie wiem, czy to pasuje. <laughs> Możecie ocenić od 1 do 10. Olaf w przedszkolu. Dobra, lecimy dalej. <clears throat> O kurde, co to jest za babcia? Ale to się nie buguje. O, ja chcę mieć takie zęby. Zmieniasz głosu, to jest jakiś... Nie, nie, nie chcemy takiego czegoś. O, tęgę, tęgę, tęgę. Czekajcie. Muszę to zrobić, czekajcie. Tęgę, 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 tęgę. O, w dupę, kurde. Oj, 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 oj. Co my tu... O kurde, ja chcę być łysy. Siema. O, nie jestem łysy. Czekajcie, może jak Tak przechylę maskę trochę. Nie, nie, nie działa. Dobra. Co to jest? To jest Joker. X, D, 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 D. Dobra. Co to jest? Co to jest? Co? Ja mam tak stać? Czekajcie, kurde, no zacina jak nie wiem co. Aha. No i co? Aha, że... <laughs> Nie, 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 głupie to jest. Głupie to jest strasznie. Nie wierzę, co to jest za efekt? Nie no, powinni zbanować ten efekt. No patrzcie, jak zacina. O, to co to jest? O, będzie chyba można... No dobra. Bum. Zdjęcie robię sobie i co? Mhm. Ty no, fajnie zrobione. Dobra, jeszcze raz. Czekaj, ja teraz zrobię takie coś. Ciekawe, jak to narysuję. <laughs> Nie no. No dawaj, no. Kurde, ja to pisać mogę. Nie, dobra. Co? No usuń, tak, usuń, usuń. Dobra. Ale nie. <laughs> To jest efekt, serio, no. Patrzcie się, no. Ale kurde, to się tak buguje. Nie. Nie, kurde, jakbym zdjął maskę, to bym miał takie brwi, jak to jest na zdjęciu. To jest! Masz jakiś problem? Masz jakiś problem? O nie, to jest to, to jest to. Tak znam to, kurde. Dobra. <laughs> To jest. Ale zacinam. Nie, dobra, bierzemy gdzieś indziej, bo kurde, co to? Mhm. Baby do mnie dzwoni. <laughs> Co to jest? Nie, spadaj, kurde, Messi, spadaj, nie całuj mnie. Co on? Aha. On... <laughs> Dobra. Co tu mamy dalej? Aha, jakieś dziecko. Nie, <laughs> co to jest? Chcę być takim kotem. Dawaj, dawaj, co to? Nie, tam chyba będzie kot stał. Czekajcie. <laughs> <laughs> Mogę ci pogłaskać? Oż ty kurde, wredny. Klapsa dostał. <laughs> Ej, patrzcie, czekajcie. <laughs> Klepnąłem go i on się ten... Dobra, kurde. Co to jest? W ogóle. No tęgę, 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 no tęgę. Co to mam nagrać coś? Co? Nie, ja nie chcę niczego nagrywać, kurde, ziomy, dajcie mi spokój. O, co to? The Rock. <laughs> Nie, nie. Nie. Buja, buja. U, parówą będziemy. Dawaj, ja chcę być parówą. To jest jakiś zmieniacz głosu. O. Piu, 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 piu. Patrzcie, jak się ruszam. Piu. O, dobra, nie, ten słabo działa strasznie. Dobra. O, to jest to!
Szykować się, idziemy na dwór. Nie mrucz.
Tu.
No bo zacząłem, no.
Co, jak to się nazywało?
Trzeba było iść na dwór.
Pedro, Pedro, Pedro. Słuchajcie, pamiętacie mój film? Patrzcie, pamiętacie mój film? Pedro, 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 Pedro. Nagrałem taki short. Dobra, widzowie. Ja zaraz kończę. Przetestujemy sobie jeszcze tak z 5 efektów. Dobra, co to jest? Aha, ja mam otwór. Nie, dobra. To jest takie głupie. Co to są za laski tam? Nie, dobra, nie będę tego testował, bo znowu się okaże, że to jest jakiś... No, o, ja chcę być gołąbem. Gołębiem. Dobra. No kurde, no czarny. No nie działa. A nie, dobra, czekajcie. Co to? O, jestem! Siema widzu! Siema, siema. Jak nie subskrybujesz, to jesteś gołąbem. Dobra, co tu mamy? Jeszcze jest takie coś? No, ja uśmiechnąłem się. Uśmiechnąłem się. Uśmiechnąłem się. A co tu mogę? Pedro, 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 Pedro. Dobra. Ale wściekły. Wściekły ten dzieciak. Nie działa. Dobra, kurde. Jeszcze nam ostatni efekt został. O kurde, Shelly z Brawl Stars. Shelly z Brawl Stars. Musimy to przetestować. Co? Stuknij na... Co?
Kurde, ale u mnie jest biało w pokoju. Nie wiem, o co tu chodzi. To jeszcze raz to muszę przeczytać, bo ja nie wiem, no kurde, no usuń to. Stuknij by tło. No i gdzie jest ta tańcząca Shelly? Stuknij by, kurde, no ja... Nie, dobra, widzowie, ostatni raz przetestujmy, bo kurde, no. Kurwa mnie już to... <clears throat> U, tam było coś fajnego. O, to takie coś, dobra. Jesteśmy w tym. Nie wiem, co to jest. Nie, czekaj. Co to jest? To chyba... W jakim klub... Jaki nasz klub jest chyba, a nie. Nie, kurde, weź to Real Madryt, jakiś kurde, nie wiem, co to jest. Nie, dobra, widzowie, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. No patrz. Skibidi Toilet. Skibidi do piec. O kurde, ale to laguje. Dobra, widzowie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Napiszcie, czy chcecie więcej takich Snapchatów. No, nara, ziomek.